No i siemano, witam was w kolejnym odcineczku, oczywiście w tym miejscu kodzik TREZIS 2 zł 10 groszy oraz 10% na start. Przykładowo tutaj sobie wpisując stóweczkę dostajecie 10 zł bonusu i dostajecie tutaj jeszcze punkciki eventowe, które możecie sobie użyć w tej tutaj zakładce. Możecie sobie ustrzelić skinka albo wymienić punkty u handlarza bronią. W ekwipunku siedzi parówkarz, który czeka tutaj, aż ten parówkarz tutaj na konkursach się wylosuje. Nie, coś nie może on się wylosować, ale czeka. Czeka, czeka, czeka i będzie czekał. Dzisiaj dołożymy sobie coś do konkursików na pewno. No i gra sobie Anonymous, patrzcie, gra sobie Anonymous, który tutaj wygrał sobie u mnie skinka. Wygrał sobie kosę u mnie Anonymous, także pozdrawiam cię bardzo serdecznie, gratulacje jeszcze raz za tą kosę. A my dzisiaj budżet 15 800 i robimy sobie tutaj jakąś batelkę od razu na start. I to jest bitwa na trzech w trybie standardowym, trzy skrzynki z Jesterem, także jak tutaj któremuś odda skrzyneczkę, już tutaj jest ropucha, także bardzo niedobrze. Jak któremuś tutaj odda któraś skrzynka, to już jest koniec, już jest po bitwie. No jak na razie nikomu nie poddawało za bardzo, no tutaj jesteśmy drudzy i daj mi koła. Nie dało nic, w ogóle z tych jesterów to dało gówno takie, że to się w pale nie mieści. Teraz musi mnie uratować tutaj. No to to jest bitwa przegrana, 100%. No jeszcze ten Gamma Dopplera se trafia. Dziękuję za taką bitwę. Wychodzimy z niej jak najszybciej. A gdzie jest ta secret? A, dobra, już wszystko wiem. Patrzcie to, tu trzeba kilofa wziąć. Ty, widzicie, ja już zapomniałem. Klikamy sobie tryb boost. A Jester ile? Dobra, klikamy sobie tryb boost. Klikamy tak 4 razy. I ma wypaść tutaj kosa jakaś. Proszę, żeby był drogi, bo to będzie minus. Dobra, jest git. Zostaje on na razie. Jest na 0. Drugie otwarcie. Dobra, to to jest minus już the best, nie? To to jest już... Dobra, to tego nie było. Stówkę, 400 zł na minus. No co to jest? Dobra, ostatni raz to będę otwierał, bo już kurde tutaj już żeśmy się pozerowali trochę, nie? Ja pierdyle. I patrzcie, tu jest 7% na kosę i ja nawet tej kosy nie widać, nie? Dobra, jeszcze raz klikam. Dobra, idziemy stąd. Tutaj dajemy tego Michaela Zapidzielca z ostatniego odcinka, który tutaj ciumkał mnie niesamowicie. Ho, wygrałem chyba. Proszę, nic mi nie dawaj więcej. Nic mi chyba nie dawaj. Znaczy dawaj mi, właśnie dawaj mi, co ja w ogóle mówię, ja też wstałem dopiero. Daj mi jeszcze tego bajoneta, bo jak tutaj on... Ho, wygrałem, jeszcze jest spadok. O, no, piękna bitwa, piękna bitwa. Człowieku dycha. Dycha przytulona, także w odpowiednim momencie tutaj konkretniak został strzelony. Jest 1300 zł na 4 osoby. I dajemy wszystkie najgorsze boty dajemy. Dajemy Adriana, dajemy Isamu i dajemy tego Michaela Zapizielca. I oczywiście to jest taki skład, że tutaj wygrana nie istnieje, nie? Tutaj wygrana nie istnieje po prostu. No i dobra, z pierwszej skrzynki bardzo ładnie.
No i jeżeli tutaj padnie jakiś win, no to jest po prostu niesamowite, bo z tymi botami to praktycznie nie da się wygrać tutaj na tej stronie. Jeszcze jest taki skład tutaj Body Samo w ogóle to jest... Ty, ale w ogóle czego tutaj nic nie leci, że ja tak się zapytam? Czego tutaj nic nie leci, kurna? Daj temu, kurde, bajoneta. No nie, no i to przegrałem jeszcze, ale nic nie poleciało w tej bitwie. Nawet zwrotu nie ma. Dobra, to ja dziękuję. O, i 3000 i na dwóch. I będzie, nie? I kurde, bitwa 9 skrzynek. Już Fines sobie dołączył, kurde, także już jest przeciwnik, już jest oponent. Musimy go tutaj skasować jak najszybciej. No jak na razie dostaliśmy tańszego, nie? Dostaliśmy tańszego praktycznie o połowę. O, teraz ładny, teraz piękny, teraz dało zarąbiście, nie? 500 zł. Już mamy tutaj na balansiku. O nie, trafił X-Raya. No ale w sumie tutaj równe szanse teraz mamy. Piękny, piękny gloczek, kurde. Piękny gloczek, już mamy tutaj tysiaczka. O nie, trafił Vaporwave'a, ty, kurna. Człowieku, Well-Worn trafił, ale już mnie tu goni, nie? Już mnie tu podgryza, jak widzicie. 470 teraz Wildfire poleciał, także zarąbiście. Dobra, ładny tutaj Golden Coil. 1300. O Jezu, ale dobrze, ty. Nie, proszę, on mnie przegonił. Nie, nie przegonił mnie. Piękny. I w ogóle jakie mam czutki, te droższe bitwy, kurde, na razie siadają, nie? W ogóle idziemy na rozdawanie prezentów teraz. Kurde, takiego Digla, bo on jest bardzo ładny w gierce, albo takiego, ale to są stany, widzicie jakie to są stany. Dobra, opierdzielimy to, idziemy zaraz, zaraz wam tu coś nastukamy, jakieś skinki, nie? Dobra, a dla was już wiem, co zrobimy. Tutaj patrzcie, patrzcie, co ja robię, nie? 882 zł, klikam tutaj. Daj drogiego Golden Coila, proszę cię, proszę cię. Dobra, kurde, to ogólnie słaby pomysł, żeby tą skrzynkę otwierać w tym trybie boost tutaj, także ja bym ją zrobił tak i... Chociaż w sumie to jest nieduża różnica już. Nie no, nieduża, jak nieduża? Razy dwa. Cyrex, Redline i Detraitor. Kurczę, ten Detraitor jest ładny tutaj na konkursik, no jest, dalej jest minus, nie? Ale tutaj, dobra, patrzcie, co ja robię, nie? No i tak to się prezentuje. Wsadziłem wam jeszcze tutaj Redline'a i Detraitora i tak jak wychodzi odcineczek. No i tutaj macie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć konkursów naraz. No i uwaga, jeżeli wpłacicie z kodzikiem TREZIS, wpłata minimalna 15 zł, żeby tutaj strona dołączyła was do tych wszystkich tutaj konkursików naraz, jedną wpłatą, także macie duże szanse tutaj na wygraną. No i co? Lecimy dalej do bitewek. I patrzcie na to, nie? Bitwa za prawie 4000 na 3 w szerdzie. I to jest taka czutka, kurde... Emilii damy. Emilii damy tym razem, bo Emilii jeszcze nie było w tym odcinku, także Emilii tutaj musi natrafiać nam. No nie, no tutaj kurde, tak naprawdę musi trzasnąć, nie? Liczyłem już na tą skrzynkę bardzo, że tutaj trzasnął karambit, że tutaj od początku było dużo, dużo kurde pieniądzów do podzielenia. Jest kosa, nawet jest dwie kosy, także spoko. No tutaj kurde... Na razie jedna skrzynka dała, nie? No tutaj ta skrzynka też mogła dać. Ważna skrzynka teraz, proszę cię, daj tu coś.
No nie, no ta dała słabo, nie? Tylko jednemu zwróciła w ogóle za skrzynkę. Dobra, jest minus. Jest minus, tragiczny jest minus. Jest kurde po 1600 zł. No ale mamy tutaj coś w ekwipunku. Zaraz zobaczymy ile. Dobra, tego nawet nie odblokowujemy. Mieliśmy tam chyba 15 z groszem i jest 15 z groszem. Dobra, czyli w sumie tutaj jest 3600 profitu. Patrzcie, 3 skrzyneczki zwykłe, 3 skrzyneczki z boostem i 3 jestery. No i zaczynają się skrzynki na booście, aczkolwiek tutaj kurde, no to są skrzynki po 10 zł. 10 zł 8 groszy dokładnie, także nie ma tutaj... O, ale patrzcie, co on trafił, ty. 33,50 trafił sobie za 10 zł Isae, także już mnie to zaczyna irytować. No tutaj teraz Jester się zaczyna, także te ciekawsze skrzyneczki. No i daj mi coś na prawo, kurde. Aha. No dobra, nie? No to... A, dobra, nie? To już wszystko wiemy, jak to się w sumie potoczyło. Dziękuję. Dobra, robimy rewanż, nie? Robimy rewanż i zobaczmy, zaraz tryb underdog, także Isaek tutaj, no musi trafić, nie? Ja nie wiem, że tutaj tak szybko się jego pasa skończyła na trafianie. Właśnie, dokładnie. I co? I Fakerson! I Fakerson już tutaj ziomeczek jest wyjaśniony, byle że mi teraz nie spadło nic. No i kurde, czekamy, czekamy, tutaj jeszcze bot Michał musi trafić coś. No nie, nie mówcie, że ja tu przegram, no trafiłem, kurde, jakąś maka propagandę za 240 zł, kurna. O, też trafił! Moje, daj mi to! Moje, jest moje, pięknie, pięknie, 1900 zł, także może być, przytulamy sobie tutaj ładne glowsiki. I te maki sobie też zostawiamy, bo one w sumie tylko drożeją. O kurde, widzieliście, co ja bym zrobił, nie? Idziemy tu blokować od razu, kurde, bo zaraz się tu rozpędzimy i nie będzie nic. Ja bym tutaj na przykład spróbował 3% lore trafić. Jakimś cudem, nie wiem, jak to się tutaj by miało wydarzyć. Dobra, na 4 przerdzie, nie? Patrzcie, co ja robię. Jak poleci sticker, to jest strata nieduża. A jak poleci lora, to jest normalnie win taki, że łeb urywa, nie? Bot Adrian, bot Michał, bot Emily. Proszę was, trafmy tutaj cokolwiek. Jest sticker jeden. Dobra, czyli jakiś tam już zwrocik jest z tej bitwy. Może być, może być. Nie ma lory. Kurde, no 1000, 1800 zł skrzynka. Dostałem myśl taką sekundową do mózgu. Jakiś, nie wiem, tutaj słyszałem, że ta skrzynka czasami odda. Byle, że nie na lewą stronę, proszę. O nie, no to mi dało 1000. Co prawda skrzyneczka się nie popisała, bo nawet tutaj ledwo jest zwrot i ogólnie ja bym teraz zawalił takiego konkretniaka, że łeb urwie, także ja sobie sprzedaję tą naklejkę za 6000 i mamy 8200 i dołączamy. Kurde, nie zdążyłem dołączyć tutaj. Dobra, patrzcie na to. To już mnie pogrzało, nie? I to jest chyba ostatnia bitwa w ogóle w tym odcinku. Dajmy bota Adriana tutaj na solówę, bo to jest kurde pewniaczek, który lubi tutaj sobie trafiać, także proszę, niech trafi cokolwiek.
Dobra, trafił Digla. I ten Digl nawet nie zwraca skrzynki. A co dopiero dwóch skrzynek, proszę. Dobra, dało mu tego. Kałacha. Kurde, i teraz mi szurna, nie? Teraz jak mi trzaśnie. O, dobra, wygrałem to. Jest git, jest gitara, jest proficik. Mua, dziewiątka przytulona. O, dobra, może być, może być. Te skinki sobie oczywiście tutaj pozostawiamy, a reszta idzie na sell. I tutaj mamy jeszcze 4000, na które sobie tutaj... Dobra, żartowałem, że robimy jeszcze jedną, nie? No dobra, no i co? No i bitwa się tutaj rozpoczęła. Jak widzicie, tutaj dwie skrzyneczki ze stickerami. Pasowałoby, żeby tutaj coś dostać w ogóle. Później są dwie gigabuły, później są dwa breakouty na Jesterze właśnie i jeszcze jeden tutaj howling na samym końcu. Także liczmy na to, że tutaj cokolwiek mi na lewą stronę poleci. I tutaj kurde, no tutaj gigabuły się nie popisały, także liczmy na breakouty, że tutaj mi coś na lewą stronę spadnie. No niestety nic, na razie. Skrzyneczka pusta. Kurde, proszę. Spadnie gdzieś indziej. Wiedziałem, wiedziałem, że spadnie gdzieś indziej, kurna, 15 tysięcy. I tryb underdog, patrzcie to, on teraz dostanie? Nie, nie dostał, czyli w sumie w żadnym trybie bym nie wygrał. Ech, no bitwa 4000, nie? Także to decyduje, czy będzie profit na tym odcinku, czy nie będzie nic, czy nie będzie niczego. No ogólnie 6 skrzynek tutaj jest wszystkich, 5 breakoutów i jeden tutaj howling na samym końcu, tryb shared. Bitwa 4000 aż. Także chociaż jeden jakiś drogi musi trzasnąć. I nie trzaśnie pewnie żaden, ja już to wiem, nie? Proszę, weź tutaj, kurde, zapłać jakimś jednym, kurde, przyjemniaszkiem, że tak powiem, nie? Bo jak nie zapłaci, to to będzie the best, nie? To już wiemy ogólnie, o co chodzi tutaj w tej bitwie. O, jest jeden, daj drugiego. <laughs> Człowieku! 4461. Dobra, jeszcze naklejka spada. Ta naklejka też podratowała troszkę. Co prawda jest plus. Co prawda jest plus, ale patrzcie na to, ja aż idę coś zobaczyć, nie? Patrzcie na to. Patrzcie, macie tutaj tego breakouta i kosy macie, tutaj tak naprawdę macie od... Ty, no ogólnie nie, przytuliłem najtańszą kosę, jaką się dało w ogóle chyba. Najtańszą kosę, najtańsza kosa wypada ze wszystkich, jakie się tutaj dało, ale nie ma tragedii i jest ok. Tutaj to sobie sejwujemy. Zobaczmy tutaj, jak wygląda nasz balansik tutaj na dzień dzisiejszy. Jest chyba minus ogólnie. Ty, jest plus. Ogólnie jesteśmy na zero, także ja tak zakończam ten odcinek. Przypominam wam jeszcze tutaj o konkursikach. Widzimy się jutro o 15. Strzałeczka.